A, właśnie.
Siemanko, tutaj Tymek.
Ja przed chwilą właśnie.
A tutaj ofi- oficer Gówino!
I właśnie, zapomniałam wam to powiedzieć. Mieszkam na ulicy Widokowej dziewięć.
Nie, kurde, nie!
Na widok... <laughs> Kurde, co ja mówię?
<laughs>
Na, na Żywieckiej mm, dwieście dziewiętnaście.
Żywieckiej?
No. Żywieckiej dziewiętnaście.
Dobra,
dwieście dziewiętnaście! Wyłączaj to!
E, dobra, gość, goście, to taki on jest taki, taki poderdowany trochę, ma fiu fiu. Patrzcie, to babcia mu kupiła takie coś, to jest dla dzieci, Boże, takie, takie, że się tylko pali jakaś iskierka, a Boże, to jest dla dzieci, to nie, no, piszcie komentarze, wiecie, a ten patrz, jaki ma malutki pistolecik.
A ile już mamy komentarzy? Zobacz.
Sema, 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 kulna, sima, sima, kulna, sima, sima.
Sima. Sima. A no wrzuć, wrzuć to potem na YouTube, bo nie będziemy mieli filmu.
E, bo teraz mamy innego Skype'a, ja się nazywam Tymek, wszystko od małej spacja, a duże T.
A ja się nazywam Jakub.
E, a, a potem jak chce, chcecie do Kubę, tego durnego, co ma ten mały pistolecik,
Nie, ja się nazywam Jakub. Ej.
to on się nazywa Jakub.
Mam takie zdjęcie, wiecie, że... Um, patrz, jakie mam zdjęcie.
No patrz, czekaj, takie zdjęcie, no.
O, takie z G T A mam. Takie, taki obraz G T A, taki obraz G T A, widzicie?
Takie G T A. No, wyślę wam to potem.
Kurde, kwitnie jest, ja nie idę, ja nie idę.
No, to, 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 to.
Za chwilę przyjdę.
Nara, nara. N, A, G, R, Y, A, M, O, D, C, I, N, E. No, się. No, bo takie tam krótka przerwa. No. No i y, kto o, ma serwer działki, to niech pisze ja, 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 jajka. <laughs> Jajka, jajka. No patrzcie, jaki ten pistolecik duży. Patrzę, patrzę. No dobra.
Bo chcę coś pokazać. Dziecko! Już idę, już idę. Mój pies!
To jest jego pies. Pokaż się tam, pokaż się, Doris. Doris.
<laughs> Rozsypał nam cukierki.
<laughs> No, tak, taki to ładny piesek.
Nara. No, ale cienki jak trzy kilo.
I ma... O! I jeszcze urodziła małe.
No właśnie.
Dobra, to kończymy odcinek. Pa, pa, nara, nara wam.
Nara.